Chodzi o to, żeby pokazać przedmioty i czasy, których one były świadkami. Także mamy tutaj przekrój, wszystko jest, można powiedzieć, od butelek, porcelanek, od pamiątek związanych z koleją, bo Piła była ważnym węzłem kolejowym, po modele samolotów z szóstego Pułku Lotnictwa Myśliwsko-Bombowego, elementy ze schronów Przedmościa Pilskiego.
Staram się odzwierciedlić dziewięćdziesiąty siódmy rok, pilską płaszczyznę. Wszystkie malowania i samoloty, które odzwierciedlają to, co się działo w tym dziewięćdziesiątym siódmym roku. Także każde malowanie jest odwzorowane zgodnie ze zdjęciami, które posiadam, z materiałem i dokumentacją. Także no, staram się to przedstawić. Na razie to jest początek tej kolekcji, bo przedstawiam osiem samolotów.
Patrzę na, na, na ten piecyk gazowy. Jest na, na miarę obecnych czasów jego wygląd jest super.
Dużo starych budynków teraz jeszcze w obecnych czasach zostało yy, przeznaczonych do rozbiórki. Dużo nam tutaj po wojnie nie zostało, szczególnie tutaj w centrum, a te, co zostały gdzieś tam poza obrzeżami centrum, no niestety ulegają rozbiórce i to tak jest szkoda trochę.